Szczęść Boże, witam serdecznie. Wracają do mnie ciągle pytania związane z Trevignano Romano. Po setkach komentarzy, które pojawiły się pod tym filmem, chociaż na niektóre z nich postanowiłem odpowiedzieć, na wszystkich jest to niemożliwe. Zajmijmy się więc tymi, które wydają mi się najważniejsze. Po pierwsze, odpowiedzmy sobie na pytanie, czy można oceniać objawienia, nim one się skończą. Wiele osób zarzucało mi to, że robię rzeczy w ogóle nieuprawnione, jak takie rzeczy można robić. Czy można oceniać objawienia, jeśli się jeszcze nie skończyły? Druga ważna rzecz. Dużo osób mówi, że to źle przetłumaczone miałem objawienia i stąd całe zamieszanie, że zupełnie o czymś innym mówiła Matka Boża. No i trzecia rzecz, zajmiemy się kwestią analizy samych objawień. Słyszałem zarzuty i wiele się pojawiło, że tylko przeanalizowałem 4, nie znam się na tym kompletnie. Całe te objawienia tchną nadzieją i w pełni na pewno zgadzają się z doktryną katolicką. Zachęcam do wspólnego studiowania. A więc dobrze, czy można oceniać objawienia, nim się skończą? Można, a nawet trzeba. Kto ma jakieś wątpliwości, zachęcam do przyjrzenia się dokumentowi, który mówi o rozeznawaniu. Mamy jeden aktualny dokument na ten temat Stolicy Apostolskiej. Nie można ocenić prawdziwości danych objawień, dopóki się nie skończą. Jeśli nie skończyły się jakieś objawienia, jakieś orędzia, nie można podjąć oceny, że na pewno mają źródło nadprzyrodzone. Ale można, a nawet wielokrotnie trzeba podjąć ocenę i powiedzieć, że one nie są z Bożego natchnienia. Nie można uznać prawdziwości. Można, a nieraz trzeba uznać ich nieprawdziwość, nieautentyczność, brak nadprzyrodzonego charakteru. No, doskonałym przykładem są na naszym polskim podwórku objawienia z Oławy. Kazimierz Domański, człowiek, który z wielką gorliwością przeżywał swoje życie, ale w pewnym roku 1983 zaczął rozgłaszać, że przemawia do niego Matka Boża na ogródkach działkowych u niego się objawiła i w ten sposób pojawił się cały ruch związany z jego orędziami. Od 1984 roku, już po roku, pojawił się skok technologiczny. Matka Boża zgodziła się nagrywać, więc pojawiły się nagrywane na kasetach orędzia. Moi drodzy, już w 1986 roku episkopat po analizie wydał bardzo jasne oświadczenie. Absolutnie nie można widzieć w tych objawieniach elementu nadprzyrodzonego. Są tam błędy doktrynalne, Jedną z takich błędnych teorii, którą propagował pan Domański, było to, że Jezus, kiedy jest przyjmowany na stojąco, to jest zupełnie niegodnie, wychodzi z Eucharystii, nie jest obecny już w konsekrowanej hostii. Hostia przestaje być konsekrowana w momencie, kiedy próbujesz ją przyjąć na stojąco. Zupełnie absurdalna teoria. Tam było więcej tych teorii, zgorszenie, kiedy kobieta chodzi w spodniach i różne inne pomysły. W 2002 roku pan Kazimierz Domański umiera i na łożu śmierci się wyspowiadał, czyli wyrzekł się tych wszystkich błędów i tych objawień. Moi drodzy, to pierwszy z przykładów. One trwały, te objawienia, jeszcze długie, długie lata, to jest kilkanaście lat. A episkopat, widząc zasięg tego ruchu, no podejmuje jasną decyzję i jasną ocenę. Więc nie jest prawdą, że nie możemy podejmować ocen, a nawet trzeba. Biskup jest zobowiązany do tego, by to zrobić, by się o to zatroszczyć. A my jako teolodzy, to jest naszym obowiązkiem badanie prawdy, więc musimy to robić. To jest nasze zadanie w Kościele. Drugie pytanie, druga kwestia, kwestia tłumaczeń. Sławny już orędzie na temat zbierania puszek, robienia sobie zapasów, konserw i wody wziąłem z oryginalnej strony lareginadelrosario.com. Tłumaczyłem je sobie sam. To są bardzo proste orędzia, bardzo prosty język włoski, który nie wymaga jakichś wielkich egzegez. Można powiedzieć, no dobrze, na pewno się pomyliłem, ale no to stawiam Ci pytanie w takim wypadku, czy również mylą się sami Włosi? Czy Włosi, którzy czytają w oryginale te teksty, także nie potrafią tego zrozumieć, że Matka Boża każe robić zapas, kupować konserwy i wodę butelkowaną, bo demony będą chciały nam to wszystko ukraść. Parę przykładów. Mamy tutaj ze strony internetowej analizy Kolci związanej z ojcem Amortem, związana też mocno z ruchem różnych objawień maryjnych. Tu jest jej artykuł, który można sobie na internecie zobaczyć, kiedy tłumaczy, dlaczego uznaje te objawienia za nieautentyczne i między innymi pokazuje, że no, przedziwne jest to wezwanie, by robić zapasy już parę lat temu i się nie sprawdziło to. Po co by trzeba było to robić? Te zapasy już by były przeterminowane. No, mamy drugą stronę. Kanał maryjny, kanał, który mówi też o różnych objawieniach. No i między innymi mamy tu całą analizę dłuższą różnych tekstów, które autor tego kanału maryjnego mówi, no nie da się z nim pogodzić ich z nauczaniem katolickim. Między innymi, no wprost aż śmieje się, aż sobie troszeczkę no kpi z tego orędzia na temat robienia puszek, kupowania zapasów.
A co więcej, jeśli sięgniemy do oryginalnej książki ze wstępem ojca Flavio Ubodiego, to przeczytamy takie słowa. Aby poradzić sobie z tą kryzysową sytuacją, mowa jest o wszystkich innych objawieniach, które o tym mówią, powinniśmy zaopatrzyć się w żywność i wodę pitną. Porównaj 16 sierpnia 2016 roku. Czyli odniesienie do tych objawień, o którym mówię. No z tego wynika, że ojciec Flavio Ubodi też pomylił się, no, też źle przetłumaczył. To są tak absurdalne zarzuty, jakieś błędy w tłumaczeniu, że no, ciężko mi z nimi dyskutować. No ale dobrze, jeśli miałbym źle tłumaczyć, to wezmę do ręki samą książkę. Polskie tłumaczenie w drodze z Maryją. Nowiutkie, świeżo pachnie. No i mamy cały wstęp, który mówi i opisuje, też podsumowuje pewne objawienia. Choć sama książka zawiera objawienia dopiero z roku 2017 i 2018, to wstęp mówi o tych 2016, więc chciałbym Cię zaprosić do analizy, co nam mówią te objawienia, co nam mówią na temat różańca. Jest oczywiście ogromnie wiele zachęt do różańca, ale znajdujemy pewne bardzo dziwne sformułowania, a nawet niezgodne z nauczaniem katolickim. 30 lipca 2016. Różaniec to najsilniejsza i najpotężniejsza broń. 17 stycznia 2017. Różaniec jest jedyną tarczą, która chroni was przed złem. 13 lutego 2018. Różaniec to jedyna kotwica zbawienia, którą posiadacie. To nie jest prawda. To po prostu nie jest prawda. Różaniec jest piękną modlitwą, ale nie jest jedyną kotwicą, nie jest najsilniejszą i najpotężniejszą bronią, jedyną tarczą, która nas chroni przed złem. Mamy łaskę uświęcającą. To jest pierwszorzędnie nas chroni przed złem. Mamy Słowo Boże, które chroni nas przed złem. I tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy, różaniec jest piękną modlitwą, ale nie można go absolutyzować. Nie można go stawiać w centrum chrześcijańskiej wiary. On nie jest centrum chrześcijańskiej wiary. Idziemy dalej. Moi drodzy, pojawia się mnóstwo takich teorii spiskowych w tych orędziach. Uważajcie na szczepionki. Próbuje się bowiem zmanipulować każdego już od urodzenia. Uważajcie na fałszywe demokracje, ponieważ wkrótce zanurzą was w dyktaturach. Stwierdzenia podobne do wielu tych teorii spiskowych, które krążą po internecie. Temat Eucharystii. Oczywiście jest zachęta bardzo często pobożna do tego, by Eucharystię przyjmować, ale moi drodzy, no pojawia się na przykład 25 sierpnia 2018 roku albo z 13 października 2017 ostrzeżenie.
Moi umiłowani, zapamiętajcie dobrze słowo pamiątka, wkrótce bowiem będzie ono obecne w kościołach zamiast Eucharystii. Módlcie się, módlcie, módlcie się dużo, nowy dokument o Eucharystii został już podpisany. Zaniknie wiara w przeistoczenie, wszystko zostanie uznane za pamiątkę, upamiętnienie. Moi drodzy, jak chociaż ktoś trochę zna się na teologii sakramentów, to zobaczy, że tu jest pomieszanie z poplątaniem. Pamiątka jest użyte. To <laughs> słowo, które w teologii katolickiej, które od 2000 lat funkcjonuje jako jeden z nazw anamneza, funkcjonuje jako też nazwa Eucharystii, jest tak nazywana. To, przed czym próbuje przestrzec domniemana Matka Boża, to protestanckie rozumienie słowa pamiątka. Czyli Matka Boża rozumie słowo pamiątka po protestancku, jako tylko wspomnienie. To jest <laughs> protestanckie rozumienie i z tego by wynikało, że Matka Boża nie rozumie, jaka jest tradycja Kościoła. I próbuje mówić o jakimś dokumencie, który jest już podpisany, który miał to wprowadzić 2 lata temu. Moi drodzy, no to po prostu jest nieprawda. To po prostu nie jest prawda. Nie da się tego w żaden sposób obronić. Moi drodzy, kolejny temat, no szokujące sformułowania związane z papieżem. 21 czerwca 2016 roku. Pontyfikat papieża będzie krótki, no już trochę trwa. 28 czerwca 2016 roku papież jest zmuszony podejmować decyzje, które nie pochodzą z jego serca. Ktoś zmusza papieża. Przedziwne teorie, spiskowe teorie, które krążą po internecie. 16 września 2016 roku będzie wielkie trzęsienie ziemi po Francji w Rzymie, a kardynałowie, biskupi będą zmuszeni wybrać ścieżkę zła, odchodząc od jedynej prawdy. Ktoś zmusza kardynałów, biskupów do wybierania zła, nie wybierają wbrew swojej woli. No strasznie fatalistyczne, przedziwne stwierdzenia. Moi drodzy, no to są przedziwne teorie spiskowe, błędne nauczanie. Kolejna taka niebezpieczna tendencja to ogromne poszukiwanie takiej cudowności, które widzimy w tych objawieniach. Zachęcam do przeczytania wstępu, od strony 45 jest cała lista różnych znaków. Znaki na niebie, zachęty, by ich szukać. 22 listopad 2016, 1 kwiecień 2017 i tak dalej, i tak dalej. Lista jest na dole. Zachęcam, by się przyjrzeć znakom. Patrzcie często w niebie. Nie martwcie się, zobaczycie znaki na niebie. Bądźcie gotowi wypatrywać w niebo. Spójrzcie na znaki. Wkrótce nawet księżyc nie będzie odbijał światła.
Uważajcie na znaki na niebie. Szukajcie znaków. W książce są niby znaki, są znaki podpisane jako znaki na niebie, zdjęcia z okolic Trevignano, w którym jak chociaż znowu trochę się ktoś zna na technice i wie, że kiedy zrobi aparatem zdjęcie pod światło, pod słońce, to będą takie efekty na zdjęciach. O czym mówi jeszcze? Mówią nam orędzia, mówią nam bardzo dużo o katastrofach, burze słoneczne, asteroida, która zbliża się już do Ziemi, co spowoduje katastrofę. 19 września 2016, 19 października tego samego roku, wkrótce już uderzy asteroida w Ziemię. Zahamuje rozwój technologii, mówi nam objawienie. Bóg, dając nam technologię, chciał nam pomóc, ale obecnie prowadzi ona rodziny do zatracenia. 3 listopad 2016. W czerwcu 2017 roku znowu mowa o asteroidzie, która już się zbliża. To jest, moi drodzy, lękowe podejście. To jest teoria spiskowa. Moi drodzy, no nie możemy tego uznać za Boże wezwanie. Wzywanie do jakichś lęków przed asteroidami. Wybuchy wulkanów, trzęsień ziemi. Mamy ich naprawdę w tych orędziach dziesiątki z różnych krajów. Przeróżne orędzia, które miały się spełnić. Wydawca do niektórych próbuje dopasować, że coś się faktycznie tam wydarzyło, chociaż nawet o jakiejś małej skali, szczególnie w niektórych krajach, gdzie te trzęsienia ziemi są regularnie każdego roku, co jest nietrudno przewidzieć, ale widzimy mnóstwo, których nie da się w żaden sposób obronić. Moi drodzy, no i jeszcze kolejna rzecz, kwestia zawierzenia Fatimy. 13.10.2017 roku. Czytamy takie słowa. Moje drogie dzieci, to czego doświadcza teraz ludzkość jest spowodowane brakiem poświęcenia Rosji, o co prosiłam już w Fatimie, właśnie po to, aby nie rozpoczęły się wojny, które nadciągają. Moi drodzy, to znowu jest nieprawda. To jest jedna z takich teorii spiskowych. Pius XII dokonał zawierzenia całego świata Matce Bożej, zgodnie z myślą Fatimy. Zrobił to samo w 52 roku. Jan Paweł II robił to wielokrotnie, w 81 roku. Bezpośrednio zawierzył Rosję. Następnie w 84. Następnie w roku 2000. Czy mylili się oni? Czy papież święty, nasz papież Jan Paweł II trzy razy się pomylił, źle to zrobił, nie wykonał pewnego rytuału odpowiedniego, tak jak trzeba było to zrobić? To jest magiczne myślenie, moi drodzy. Magiczne, błędne myślenie. Moi drodzy, pomijam już inne tematy. Trzymajmy się więc Bożego Słowa, trzymajmy się nauczania Kościoła, trzymajmy się tego, co uczą papieże, uczą dokumenty Kościoła. Zachęcam, by zamiast czytać o objawieniach kolejnych, wziąć do ręki na przykład piękny dokument Jana Pawła II, Różańcu.
Zachęcam, by zamiast rozczytywać się w prywatnych, wątpliwych, niepotwierdzonych objawieniach, wziąć do ręki i przeczytać dokument Pawła VI o pobożności maryjnej. W jaki sposób kształtować ją w zdrowy sposób. Zachęcam, by przeczytać inny dokument piękny Jana Pawła II, Redemptoris Mater, o Matce Zbawiciela. Mamy tyle pięknych, głębokich dokumentów Kościoła, które bazują na Bożym Słowie, które możemy trawić, medytować, które dają nam głęboką światło, jak przeżywać codzienność, jak przeżywać teraz ten czas, też trudny czas epidemii. I znajdziemy tam pewne światło, którego nie będziemy się bali. Światło Bożego Słowa, światło objawienia, światło zdrowej doktryny katolickiej, a nie światło wątpliwych objawień, które mogą łatwo wprowadzić nas w niebezpieczne bezdroża. Zachęcam do tego i pozdrawiam. Do zobaczenia. Z Bogiem.